Widzami, przyjacielu.
A, żeby przywitać z widzami się, że czy one v one z widzami.
Tak, tak. Wiadomo. Nie, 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 byczku.
Nie jest
Je jeszcze nie. Dobrze.
Znaczy też jestem widzem, ale...
Gotowy?
Aha.
Dobrze, więc witam widzów moich... A co ja robię w ogóle? Co robię? Co ja robię w ogóle? Co robię? Hej, z tej strony EAGLEE i witam was w kolejnym odcinku serii one v one z youtuberami. W pierwszym odcinku wystąpi pan Neasty. Dzień dobry. Dzień dobry. No i co? My tu już wszystko sobie ustaliliśmy i, no i gramy w takim razie, no co? Oto lecimy, tak o! Link do kanału Neasty'ego macie w opisie, jakby coś, pamiętajcie o tym.
Gotowy na nie... zniszczenie cię?
Polecam tam wbić.
Gotowy na zniszczenie cię? Czy już tak nie do końca?
Słucham?
Nie, gotowy na zniszczenie cię, czy tak nie do końca?
Eee, tak, ja, ja zawsze. Chętny.
Okej.
Panie Neasty.
Dobra.
O kurczę, spadłem.
No. A, spadł Bambik.
No, frajerem jestem.
Dobra, nałóż.
E, skąd pomysł na nick?
Boże, ja, ja pięć, pięć, ja, bo ja ogólnie występ, wystąpi, wys, no wiecie, brałem udział w odcinkach one v one i z pytaniami i już piąty raz mam pytanie, czemu, czemu mam
Czemu Neasty, a nie Lipton? <laughs>
Ogólnie Neasty się inaczej pisze, no to tak, e, Neasty, czyli ten nick, co teraz mam, to jest połączenie słowa nasty i słowa, słowa Neasty, jakby nasty, w sensie nasty, n a s t y i słowa n s t e a, czyli jak ta herbata, nie?
Tak. No tak.
Powstało słowo
Cholera, spadłem znowu. No to bardzo ciekawe, powiem, to bardzo ciekawe, no.
Little Stone.
A jak pan ma na imię? Tak normalnie.
Ar Artur, Artur.
A pan Artur. O, o czemu ja spadam? Um,
Sorry, ja mam!
no nie bij, po co? No co?
Taki można!
No, przepraszam, przepraszam.
Kamerem jesteś!
Się trochę podbuduj.
Dobra. Scammer, scammer, report, report.
Dobrze. Ile pan ma lat? Też, też, też takie ciekawe w sobie może być.
Ja? Nie powiem, nigdy nie odpowiadam na to pytanie. Zawsze kłamię, zawsze kłamię ile mam.
To proszę powiedzieć.
Także mogę ci, mogę cię skłamać w takim razie.
Dawaj.
Jak chcesz.
No i dumny z siebie jesteś, ty tylko się budujesz, ty no.
Aha, masz czar. No, omińmy to pytanie, dzięki. Bo i tak bym skłamał.
Omijmy te pytanie. <laughs> Dobra, super.
To jest prawda.
Też tak można.
Tylko jedna osoba z community wie, z community takiego Fortnite'a wie, ile mam lat tak naprawdę.
Dobrze, a ile pan ma punktów na ręce?
Raczej. Także to było zbędne, jakbym skłamał.
Ile pan ma punktów na ręce?
Mm. <laughs> Punkt na ręce to tak. Yy, <laughs> nie grałem areny na przykład. Mam to.
Spokojnie, sam mam trzysta, mam trzysta pięćdziesiąt trzy, no. Więc luzik.
Jakiś tak mam.
Tylko gdzie pan jest? Czemu pan się nie buduje?
Na szczęście jestem szybszy niż jego głos, niż jego umysł i nie zdążył nic powiedzieć. Gość, co to był.
czterysta I Q.
Panie Neasty, czemu pan teraz w ogóle nie robi kontentu na swoim kanale, tylko nagrywa swoją perspektywę z odcinka Jacoba?
Stoję, no. Ej, to jest content, halo!
To jest content?
I ty... Tak, to jest content, nawet Jacob mi zrobił wstawkę, żeby zachęcić widzów do, do, do lajkowania i subskrybowania mojego kanału.
No tak, tak. Poggers?
Co? No po co?
Jest, jest.
To nie, to jest content, to jest content, halo.
PogChamp.
Ja robię dobry content.
Tylko że taki niziowy, taki, taki, no wiesz, no niżowy trochę, ale no. No cóż.
Jaki? To ty robisz one v one, chłopie.
Co? No czy ty możesz?
<laughs> No, żartuję, kaseta.
A w ogóle co pan Neasty sądzi o takim, takim miłym bardzo youtuberze, który się nazywa Borucznik?
No? No, to jest mój grubasek, także ktoś się do...
Grubasek.
Jak ja jakby... O, no to jest mój grubasek.
<laughs> Grubasek, wait for happy. Bo ja jestem smutny, wiesz?
Czemu?
Jestem smutny. Bo taką, Martin znominował pana Pawlika, co? Do one v one.
Mhm.
Pawlik nominował Borucznika do one v one i on mnie opluł.
Co?
Tak.
Aha. Aha, spadłem.
Więc no. A już wiesz, kogo będziesz nominował do one v one ze mną, czy?
Jakiego one v one?
No bo na końcu odcinka trzeba nominować osobę do one v one ze mną.
Tak?
Tak!
Nominować.
Oj, byczku, nie wiem, myśl.
One v one z tobą?
Tak, ze mną.
Ali.
Z, z tym spoceńcem.
O, kurde.
O, what? Ale spamienie, ale... Dobra, L dwa.
Wiem, kogo ci dam, wiem, kogo ci dam i nawet, na, nawet do niej napiszę.
Kogo?
Nawet do niej napiszę.
Y, to, to jest ta, którą promuje Borusik na swoich społecznościach, tak?
Nie wiem, nie wiem. <laughs> Tak, to jest status Licia. To i mogę już powiedzieć, że nominuję Licia, ale jeszcze powiem na końcu.
Tak, Lipcia dokładnie, no. Ale ty się kręcisz, many!
Dobrej litejki, change my mind. Ej, co ty? Pytałeś mi hita po popku.
Ta, ta, taki, taki ostrzegawczy, no nie bij. No co ty robisz? Przeproś!
Nie, nerwałem się na ciebie.
Przeproś, Rydwu. Przeproś, no! One nie mogą budować, pogers. A.
No ok.
Przeproś. Proszę.
Przepraszam.
No i git.
Szybszy niż twoje edycje.
No i no co, no.
Nie.
<laughs> To chyba będzie najdłuższy pampian w moim życiu. Dobra, weź teraz się już spoć.
Spocę się na ciebie.
Nestisia.
Ale laga miałem, many, co, co, to co się dzieje?
Dobra. No na stupingu to jedyne co mogę zrobić, to się kurde odwodnić, a nie spocić.
Oj, tak, tak. Zostaw, do, biało, biało!
Że nie mogę budować, Jezus, on się dobija.
No przepraszam, nie chciałem. Wiesz, że cie... dla ciebie bym nigdy czegoś nie zrobił. Teraz to po prostu był zbieg okoliczności, misklik.
To robisz po prostu dla kontentu, ja wiem, ja wiem, wybaczam.
Wiesz, no.
Dla kontentu nie bijesz, wybaczam ci.
Tak, content trzeba robić, tak? Liczby rodzą liczby. A ty jesteś kobietą, czy jesteś chłopakiem?
No, nie wiem. Sam nie wiem, nie powiedzieli mi.
Bo ja już nie wiem. <laughs> Bo nie powiedzieli mi. Bo ja już nie wiem, jak mam do ciebie się odzywać. Kurczę, felek.
Sam nie wiem.
Nie strzela pompa!
<laughs>
<laughs> Możemy o tym nie mówić? Najdłuższy one v one w życiu.
To najśmieszniejsze, chyba będzie miał roboty trochę, laki.
No. Chy wiesz, Hypuś to fajnie poskraca wszystko. Fajnie wszystko zmontuje. Trochę, trochę przy tym się to zdenerwuję.
Idźcie do Twittera, idź do Hypera, link w opisie.
Eee, tam macie Twittera.
Widziałem. Tak, widziałem, widziałem właśnie.
Polecam, polecam. Ogół ogółem? Hypuś? Zawsze.
Robią. Ale czemu spamujesz mi Żydzie? Znaczy, znaczy, kurde.
Oj, tutaj poszło Z-word.
Zablokować.
<laughs>
<laughs>
Czasem tak bywa.
Ty grubasie, co ty robisz?
Ej, akurat chudy jestem.
Nie wiem, że jesteś, ale tak.
No czy ty małpa?
Łatwo, łatwo, łatwo!
Spamer, spamer, L, L dwa zaspamił.
Ale jesteś
Pierwsza runda <laughs> dla Neasty'ego i widzimy się w drugiej. Dobra, i widzimy się w drugiej rundzie. Dawaj, panie Neasty. Proszę rozpoczynać.
super, super druga runda.
Ale wiesz, są też większe emocje. No co no.
Świetna będzie znowu, znowu będzie.
A kiedy pan live jakiegoś odpali?
Nigdy. Znaczy, jak na pewno ktoś za mnie go odpali swoim internetem.
Czemu?
Bo ja mam... Jak ja mam uploadu sześćset kilobajtów na sekundę, weź.
Nie, nie wiem co to, no bo się na tym nie znam, ale to raczej mało, skoro tak mówisz.
To czyli przesyłanie. Przesyłanie, na przykład jak przesyłasz film na YouTube'a. To...
O to czyli to jest bardzo strasznie mało, tak?
Tak, to jest strasznie mało. A na przykład takiego pobierania to mam sześć megabajtów na sekundę. No i to też jest gówniane, no. Nie oszukujmy się.
Proponuję zmienić dostawcę internetu.
No, już, już próbowałem z moją mamą to przegadać, ale...
Z twoją menedżerką mówisz?
No jasne.
Man... <laughs>
Przecież nie mogę... Oj, oj, oj! Proszę pana.
Ale pre-fire!
Oj.
Ale pre-fire! O!
Właśnie, właśnie powiedzieliśmy to w tym samym czasie, włączą.
Ale tutaj szybki edit, bum, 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 poczekaj. Okej, pa, tyś, lecimy.
Czekaj, nie bij!
Hehe, money! A powiedz, co cię zainspirowało do nagrywania na YouTubie, byczku?
Boże, te same pytania, nie. <laughs> Ja te same pytania zawsze mi zadajecie.
A jak? <laughs> Bo nie, bo nie mam innych.
No to co mnie zachęciło? No nie wiem. Stricto nagrywał sobie taki content. No i ja stwierdziłem, że zrobię podobny, no i nie wiem, myślę, że mi nie wychodzi. Dobra, zrobimy bonus, to, to będzie jedyny taki union w swoim rodzaju, że tą rundę dokończymy freeboxami.
Nie.
Tymi taki...
Nie, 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 byczku. Nie, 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 nie.
Tak, no i tak nagrać.
Nie, chodź, nie, chodź, chodź.
<laughs> Tak, freeboxy!
Chodź. Chodź.
Boxami kończy. To jest... Nie, spróbuj to skolapsować.
Nie.
O nie, ja będę to bronił.
No chodź. <laughs> Garaczanie.
Nie ma, nie ma.
Czy ty możesz mógł? E, no ty oszukujesz, no.
Łatwo!
Nie no, smutno mi teraz się robi. Oddaj.
Teraz.
Oddaj. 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 Dobra. <laughs> Oddaj.
Co?
Jest jeden jeden, ty kłam czuchu i nie kłam, ty no.
Jak ja, wiesz, jak ja bym chciał zrobić sobie, jak ja bym chciał robić sobie live na moim kanale, nawet nie wiesz, jak bym chciał.
No to możesz mi oddać kanał, byczku.
Ty możesz! To.
No chodź tu, kurczę, Felix, chodź do mnie, a nie tylko siedzisz na tym H G kapuściany łbie, ty.
No co dzieciaku, co dzieciaku, co się pultasz?
Się nie da z tobą, no kurczę. Myślałem, że zagram z tobą łambę, ja na szybko cię rozdygam i, i będzie fajnie. Ale się nie da. <laughs> Wiesz co proponuję? Pójść na boksy.
Freeboxy, jak już. Freeboxy?
Dawaj, no. No bo to, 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 to już, to już za długo trwa.
Jedyny w swoim rodzaju taki odcinek, także musicie zostawić coś łapek.
Tak. Właśnie, pamiętajcie o subiku i łapce w górę, bo to po prostu pomaga mi się rozwijać.
Ty!
Nie, to nie trafiłem, kurczę, Felix, jestem, jestem gównem. A! dwa jeden.
S, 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 S.
No dobra, to, to, to teraz ja się boksuję. Tak.
Nie to! Nie!
<laughs> Dobra, dobra.
Ja lagi.
Tak, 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 tłumacz się, każdy, każdy wiedział, jak było, dobra. Czemu dwadzieścia sześć dostałeś z pompy many?
No weź.
Dobra, trzy dwa.
Dobra, wątpiłem. Ej, bo wszystko.
Lepszy.
Zostawcie suba u mnie, link w opisie, pa.
No i co, no? No i co, no? No i tyle, no, papa, no, elo.